Witajcie kochani, dzień dobry. Dzisiaj przychodzę do Was z takim rozkładem, o który prosiła mnie tutaj jedna pani w komentarzach. Lustro. Lustro, czyli zobaczymy sobie, jaka jest energia pomiędzy Wami, tak? Ogólna. Nie będzie tutaj wyboru żadnego. Sobie tylko jeszcze tutaj oczyszczę energię i karty. I zobaczymy sobie, jaka jest ogólna energia z jego strony i pomiędzy tobą a nim, tak? Jaka jest energia? Dobra, musiałam sobie trochę tutaj oczyścić energetycznie kącik. I zobaczymy sobie aspekt męski, tak? Ja chciałam jeszcze podziękować za komentarze wszystkie. Jestem naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna za subskrypcję. Jeśli mogę Was prosić, to też pomoże się rozwijać, tak? Za wszelkie komentarze bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jest mi niezmiernie miło. Zobaczymy sobie energetykę mężczyzny. Co on tutaj robi, ukrywa, myśli, czuje na tą chwilę, tak? Sprawdzimy sobie zamierzenia, plany, odczucia, jakie ma, myśli. Dobrze. Bardzo proszę wyższe ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energetyki dla osób, które oglądają mój kanał. Jaka jest energia męska? Bardzo proszę wyższe ja. Jaka jest energia męska dla osób, które oglądają mój kanał? Energia męska. Energia męska. Dla osób, które będą oglądały lustro. Jaka jest energia męska? Energia męska względem aspektu żeńskiego w lustrze, z wyłączeniem mojej energii. Dobra, kochani. Jedziemy.
Tu, kochani, pojawia mi się na pewno pan znikający, czyli pojawiam się i znikam, tak? Nie, że ma czarną czapkę niewidkę i znika, ale pan znikający, który na tą chwilę, powiem tak, przechodzi transformację, tak? Karma tutaj go dopadła. On jest w energii, powiem tak, braku na tą chwilę. Czuje, że utracił tutaj aspekt żeński, tak, czyli was. Dochodzi tutaj do ogromnych, ogromnych przemyśleń. Pan siedzi w głowie, definitywnie siedzi w głowie i rozmyśla nad stratą, kochani, was. Tutaj doszło do sądu ostatecznego na tą chwilę z jego strony, czyli tak jak mówię, karma, tak? Karma, energia karmiczna, energia, która wyzwala w nim poczucie braku, straty, naprawdę takich emocji, bym powiedziała stricte, może nie depresyjnych, ale no prawie. Pan tutaj ma pełną głowę, że tak powiem, czarnego scenariusza, czyli utraty was, braku możliwości powrotu w waszą stronę. On to czuje, on by chciał tutaj coś w waszym kierunku zrobić, wykonać. Niestety no, pojawiają się tutaj ogromne blokady, które go blokują w waszą stronę, bo on czuje tutaj, że nie ma szans, możliwości powrotu w waszą stronę, chociażby bardzo chciał. Pokazuje się tutaj paź kielichów, czyli osoba na pewno niedojrzała emocjonalnie, niedojrzała w tym sensie, że nie jest w stanie zbudować stałej relacji. No i on tutaj mierzy się z ogromnymi tutaj blokadami, karmą w waszą stronę. Coś tutaj musiało dojść tutaj do albo ostrej wymiany zdań, albo pan właśnie nie wiedział, czego chce. Nie potrafił wybrać pomiędzy wami a kimś innym. Pan, który pokazał się wam z takiej strony osoby, która wie, czego chce, która dąży do celu. Być może jest to osoba spod znaku ziemskiego, czyli byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. Może być to osoba właśnie, która posiada jakąś firmę, jakieś dobra, być może skupiająca się bardzo na pracy, na swoim domie, ogólnie skoncentrowana na materii, która Czuje tutaj utratę miłości, tak? Ukrytej miłości, bo pan na pewno tutaj nie wyznał żadnych uczuć. Chociaż chciałby, ale nie potrafi, bo jest w takich blokadach, które właśnie doprowadziły go do tej takiej jakby sytuacji, że czuje stratę, stratę nie tylko taką emocjonalną, uczuciową, pustkę, po prostu brak. Człowiek wyprany jakby z wszelkich pozytywnych emocji, tak? Względem oczywiście aspektu żeńskiego. Co jest tutaj dalej? No właśnie. Tutaj musiało być, tutaj są dwie monety, tak? Pan mógł wybierać pomiędzy dwoma kobietami. Mógł wybierać pomiędzy skupieniem się też nawet na pracy, na finansach, bo tu mogą być jakieś braki też finansowe, tak? Pan mógł tutaj, mogło coś mu tutaj nie wyjść, nawet w pracy, tak? Czy finansowe jakieś tutaj straty mógł ponieść. I one go doprowadziły do takiej blokady pomiędzy wami lub inna kobieta mogła tutaj też stanąć pomiędzy wami. Ale co? Tutaj dochodzi do tego, że pan wybiera, słuchajcie, miłość. Czyli zobaczcie. As kielichów, świat. As kielichów, czyli szczera miłość, świat, tak, karma i rycerz kielichów. Słuchajcie, on tutaj może w końcu wziąć tyłek w kroki i przyjść do Was z wyznaniem uczuć, że tak powiem. I to bardzo szybkim tempie. Ale nie wiem czemu, bo pan jest jakiś taki jakby no niezdecydowany, bo pokazuje mi się tutaj, że pędzi do Was, on już tutaj się zbiera, słuchajcie, bierze swoje manatki i leci do Was tutaj z uczuciami, żeby powiedzieć, pokazać prawdziwą twarz. Już tutaj jedzie do Was i za chwilę pustelnik. Tak jakby zawraca, bo on się boi. Czuje ogromne połączenie, ale pan jest jakby tchórzem. No jest tu ogromne połączenie. Ja myślę, słuchajcie, że pan przechodzi taką, na tą chwilę, taką transformację, tak go karma po prostu mu się, za przeproszeniem, do dupy dobrała, że on i tak wyjdzie tutaj do Was z uczuciami. I nie tylko. Nawet jest aspekt seksualny, może wyjść tutaj nawet z buławą. Tylko uważajcie, bo on może Wam tutaj pokazać jakieś uczucia i znowu, słuchajcie, zniknąć.
Co za typ? On się po prostu boi uczuć, słuchajcie. On się boi okazywać uczucia, on wie, że jesteście połączeni. On chciałby coś z wami stworzyć, jesteście dla niego całym światem, ale pan ma jakieś mentalne, słuchajcie, emocjonalne problemy. Już więcej nie chcę więcej tutaj wnikać w jego energetykę, no ale energetyka jest, znowu wam powiem, taka przeplatana miłością, ekstazą i później depresją, słuchajcie. On jakby tutaj pojawia się, jedzie do was z kielichem, on wam wyzna uczucia, z buławą, w ogóle jakiś napaleniec i za chwilę on wchodzi w taki stan wyciszenia, dostałem swoje, wracam do swojej tutaj ciemni, komnaty, czy tam, gdzie on tam się ukrywa, do swojego biura, czy do swojej być może do swojego miejsca takiego, w którym czuje tutaj, że może się wyciszyć. I on jakby się znowu z tej sytuacji leczy. Czyli pan jest jakby taki rozedrgany emocjonalnie, nie wie, czego chce. Niby jest tutaj pazikiem, niby jest królem. No po prostu on nie wie, emocjonalnie jest po prostu dzieckiem, które potrzebuje tutaj pracy nad emocjami, bo on nie wie, czego chce. Za chwilę wie, za chwilę leci do was tutaj z buławami, z informacją, że on was love, że on was tutaj pożąda i tak dalej. Daje wam nadzieję, a później jest zmiana. Później jest zmiana, dochodzi do wyciszenia, do znowu powrotu do tego, co było. Wy jesteście tutaj, że tak powiem, nie wiecie, co się dzieje, bo znowu się odsunął, znowu zniknął pan. Ale on tutaj czuje ogromne połączenie. On nie będzie w stanie z tego połączenia zrezygnować i on będzie zawsze do was, kochani, wracać. Tak mi się to pokazuje na tą chwilę. Ta energia jest jeszcze niezrównoważona. A chociaż on bardzo by chciał zrównoważyć te dwie energie. Bardzo, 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 bo karma mu się tutaj dobrała do tyłka. No ale na tą chwilę jeszcze pan tak jest taki 50-50, wiecie? Niby tu z czymś jedzie, za chwilę zakochany, napalony, a za chwilę wraca i wchodzi w jakąś taką energię, Boże, te emocje mnie przytłaczają.
Albo nie wiem, co ja zrobiłem. Naprawdę dziwne emocje. Myślę, że to jest właśnie ta jego karma. Pan ma nieprzepracowane emocje z dzieciństwa być może. Nie potrafi kochać. Nie potrafi tutaj prawdziwie, słuchajcie, kochać. On się boi tych uczuć po prostu. On boi się tych uczuć w waszą stronę. Dlatego jest takim pojawiaczem się i znikaczem. To jest aspekt właśnie, słuchajcie, ten męski. Ja muszę tutaj tak trochę się złożyć, bo mam bardzo mały stolik, więc sprawdzimy teraz, co jest z waszej strony, bo jestem bardzo ciekawa. A później zobaczymy sobie taką energię. Zobaczcie, wy jesteście w tej energii gwiazdy, czyli wy jesteście jego spełnieniem marzeń mimo wszystko, ale pan po prostu no, jest, ma problemy z emocjami, być może z dzieciństwa. I dlatego on nie umie okazywać uczuć. On się boi tak wielkich uczuć, wiecie? No są też tacy ludzie, no są, ale jeżeli to jest facet, który jest już dorosły i zachowuje się jak rozwydrzony bachor, no to trzeba zacząć jakąś pracę nad sobą, no bo w związku się nie stworzy z taką energetyką, z takimi problemami emocjonalnymi. Sprawdźmy sobie energię waszej strony. Lustro. Bardzo proszę wyższe ja o prowadzenie z wykluczeniem mojej energetyki dla osób, które oglądają lustro. Jaka jest energia osób, pań, które oglądają mój kanał? Jaka jest energia pań, które oglądają mój kanał? Bardzo proszę wyższe ja o prowadzenie z wyłączeniem mojej energii. No moje drogie panie, wy tutaj czekałyście na tego pana, aż się tutaj właśnie pojawi z tym kielichem. <sighs> Czujecie tutaj też, że pan miał wybory lub mógł nie być szczery wobec was. Widzicie, że już to utraciliście, że już macie, być może ktoś inny, nowy tutaj przychodzi do was z propozycją, ktoś inny pojawia się z prawdziwymi uczuciami względem was i u was pojawia się właśnie koło fortuny, czyli ten osobnik właśnie, który, aspekt męski, może do was powrócić, a wy już jesteście tutaj jakby w innej znajomości, chcecie dać komuś innemu szansę.
Ale macie jeszcze jakieś tutaj uczucia względem tego aspektu męskiego i borykacie się tutaj jakby z wyborem lub nie wiecie, jaką decyzję podjąć, tak? Ale czujecie, że ten pan tutaj, aspekt męski, on względem Was nie miał jakichś tutaj uczciwych zamiarów, więc Wy tutaj poczułyście się jako jakby kochanka, jako osoba, która no nie jest dla aspektu męskiego nikim istotnym i ważnym. Dlatego u Was się pojawia takie, a nie inne odczucie, tak? Macie tutaj, że tak powiem, też nadmiar takiej energii myślenia, siedzenia w głowie, co tu zrobić, co tu począć, czy on wróci, czy on nie wróci. Dochodzicie już nawet do 10 mieczy, więc macie już tego dosyć i wchodzicie w taką energię przemyśleń, wycofania się w ogóle z jakiejkolwiek relacji, oczekiwania. Wy po prostu tutaj przeczekujecie, tak? Oglądacie to z boku, co tutaj się może wydarzyć, ale bez żadnego ruchu. Być może możecie wchodzić w taką energię rycerza mieczy, czyli ja go tam dojadę, jak się odezwie, to mu powiem, żeby się walił, żeby spadał. Przepraszam, że tak mówię, ale taka jest tutaj energia, bo Pan Was no, wprowadził w takie, a nie inne tutaj energie. I w stan takiego wyciszenia, przemyślenia, wycofania się, zobaczenia tej sytuacji z boku. No i faktycznie tutaj też u Was się pojawia taka, może nawet odczuwacie jego energię, taka agresja, chcecie mu dowalić, pojechać mu tam, o, jak on się odezwie, to ja mu tam zaraz powiem, ale myślę, że nie ma sensu w tą energię wchodzić, bo możecie po prostu tego faceta bardzo, bardzo mocno odczuwać. Ale pomimo to Wy już macie jakieś blokady względem tego aspektu męskiego. Jeżeli on tutaj przyjdzie do Was z kielichem, bo tu ewidentnie są bliźniacze płomienie, nawet bym powiedziała, jeżeli on do Was przyjdzie tutaj z kielichem i tak dalej, no to Wy jesteście już w takich tutaj blokadach, że Wy się tak nie dacie, tak? Nie dacie się tu wykorzystać. Będzie 50-50. Czyli energia dawania, brania będzie musiała tutaj zostać pomiędzy Wami na pewno zachowana. Wy będziecie w takim umiarkowaniu, wiecie? Ale też w końcu u Was pojawi się nawet as kielichów. Jeżeli dojdzie do tej rozmowy, Jeżeli dojdzie do jakiejś rozmowy pomiędzy wami, to wy uważajcie, bo nadal on będzie właśnie w takiej energii właśnie tego znikacza, tak? Czyli tu narobię szumu, dam tu trochę miłości, poskaczę z tą buławą, powywijam, nawywijam, mimo tego, że jest tutaj poczucie przywiązania, powiązania energetycznego, bo tutaj pojawiają się bliźniacze płomienie, jakaś miłość faktycznie pomiędzy wami no jest, nie da się ukryć, ale co z tego, jak facet tutaj powoduje u was jakieś kłótnie myśli, natłok myśli, stresy niepotrzebne, nie wiem, może nawet niespanie po nocach albo rozmyślanie zbyt wielkie. No i to was właśnie przytłacza, to was męczy, bo chłop, on się boi uczuć, a wy jesteście tutaj w energii później cesarzowej, a za chwilę w energii królowej mieczy, czyli on coś naodwala, a wy się wtedy wycofujecie, chłodniejecie i sobie mówicie: spadaj gnoju. Bo tak. I wy wchodzicie później w taki stan też biedy, takiej biedy emocjonalnej, takiego jakby wykorzystania, tak? Coś sobie chłop wziął i sobie znowu poszedł. Więc uważajcie. Uważajcie. No. Uważajcie na kłamstewka z jego strony. Uważajcie na pozory. Nie wierzcie dosłownie. Jeżeli pan przyjdzie tutaj, może mówić, że nie wiem, was kocha bardzo, że jesteście najpiękniejsze i tak dalej, że Bóg wie co, on nawet może wam powiedzieć, że jest z kimś innym, a tak naprawdę z nim nie być, tylko może wam po prostu tak nawkręcać, że jest ktoś inny i dlatego nie może podjąć decyzji, ale to nie jest wszystko właśnie prawda. On pojawia się tutaj w energii diabła i złodzieja. Przychodzi do was tutaj właśnie z taką energią. Czyli może sobie wziąć wasze uczucia, wasze emocje, waszą seksualność i powracać sobie znowu do tej swojej komnaty, do tej swojej ciemni. No na razie pan jest w karmie, on się transformuje, to jest energia na tą chwilę. Być może za tydzień, 2 tygodnie, miesiąc to wszystko się zmieni, bo pan po prostu, ta karma mu się tak dobierze do dupy, za przeproszeniem, że on już będzie musiał podjąć jakąś decyzję, bo on dłużej tak nie wytrzyma. Jeżeli jest to osobnik dojrzały, dojrzały w sensie, no już ma tyle lat, że już powinien się ogarnąć, ale niedojrzały emocjonalnie, bo jest pazikiem, No to on tego nie wytrzyma, tak? Nie da się być w skórze osoby dorosłej, a emocje mieć dwunastolatka, tak? Rozchwianego emocjonalnie. No nie da się tak. Go to będzie wykańczało i przy okazji też was. Bo co z tego, że on sobie tutaj powywija buławą, wyzna jakieś uczucia i znowu zniknie, tak? Bo jest taka energetyka. Was zostawi w takim zubożeniu, w jakimś nawet wykorzystaniu. Wy będziecie później w takiej energii królowej mieczy, no czyli ja mu tam gnojowi pokażę, albo w ogóle się odetniecie, tak? Będziecie się też odcinać. No i taka energia odcinania z jednej i z drugiej strony, jeżeli jesteście bliźniaczymi płomieniami, jeżeli jest jakaś energia miłości pomiędzy wami, połączenia takiego wyższego, no to wy będziecie to odbierać, będziecie się odcinać i to będzie działało w dwie strony. No facet ewidentnie na tą chwilę musi podjąć jakąś decyzję, bo wy również tutaj pójdziecie w końcu w nową, inną miłość, ale będziecie nadal czuły połączenie tutaj z panem lub z bliźniakiem. Bo to jest taka energia wyższa, która niestety jak połączy bliźniaków, to później ciężko jest z tej energii wyjść. Pamiętajcie, kochani, że czytanie było ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Sprawdźmy sobie jeszcze, jaka jest tutaj energia wspólna. O, w lustrze. Bo widzę, że tutaj są też bliźniacze płomienie, więc sprawdźmy sobie, jaka jest energia wspólna dla bliźniaczych płomieni. Brama. No widzicie? Kochani, pomiędzy wami jest brama. Brama, czyli coś się dopełnia, tak? Na tą chwilę są zaćmienia, czyli coś tutaj się transformuje pomiędzy wami, w nim i w was, więc to was łączy. Wy musicie przejść ten etap, żeby właśnie w przyszłości, być może, nie mówię, że na pewno, bo dla każdego będzie inna sytuacja, ale wy się tutaj połączycie ponownie, bo jest taka energetyka pomiędzy wami wspólna. Jaka jest tutaj, jaka jest rada dla aniołków na tą sytuację, od aniołków na tą sytuację, przepraszam. Jaka jest rada od aniołków na tą sytuację dla Was? Rada, bardzo proszę o radę. Bardzo proszę o radę dla osób, które oglądają kanał. Jaka jest rada od aniołków?
Widzicie, kochani? Dajcie czas, dajcie miejsce na poukładanie ważnych spraw w waszym życiu. Nie naciskajcie. Skupcie się na pomocy nawet innym. Zróbcie sobie miejsce dla was. Nie skupiajcie się na mężczyźnie. Zróbcie miejsce dla siebie. Oczyśćcie swoją tutaj, nawet bym powiedziała, aurę, bo jeżeli tutaj są bliźniacze płomienie, to warto sobie na przykład oczyścić się albo kąpiąc się w wodzie z solą lub oczyszczając się białą szałwią, żeby oczyścić tą energetykę, bo wy, osoby, które są tutaj bliźniaczymi płomieniami, mogą wchodzić w energię bliźniaka i wtedy będziecie się bardzo mocno odczuwać. Jeżeli bliźniak będzie czuł frustrację albo złość jakąś na was, to wy również będziecie czuć złość i nie będziecie wiedzieli dlaczego, tak? Jeżeli on będzie czuł tęsknotę, wy również będziecie odczuwać tą tęsknotę. Myślę, że tego byście nie chciały. Warto by było oczyścić pomiędzy waszą tutaj energetykę, waszą aurę. Byłoby to dla was bardzo mocno korzystne. Dajcie znać, kochani, jak z wami rezonowało. Będę bardzo, bardzo wdzięczna. Buziaczki, pozdrawiam.